Witam Was w nowym filmie na moim kanale i dzisiaj przychodzę do Was z ogromnym haulem z Primarka. Słuchajcie, byliśmy na zakupach w weekend i kupiłam mnóstwo ciekawych rzeczy, zarówno na święta już, więc nie mogę Wam pokazać wszystkiego, bo no są tu już prezenty na święta dla moich najbliższych, którzy mnie oglądają i nie chcę po prostu tego zdradzać. Ale za wszystkie rzeczy zapłaciłam 100 euro i ponadto pokażę Wam też, co Maciej sobie kupił i też wydał 100 euro, także łącznie wydaliśmy 200, co w przeliczeniu na polskie daje dość dużą sumę, ale naprawdę kupiłam dużo rzeczy bardzo przydatnych według mnie, ale też takich dupereli, ubrań i tak dalej, więc mam takie dwie naprawdę wielkie torby. I zacznę chyba od rzeczy Macieja, bo to mi pójdzie troszkę szybciej. Maciej sobie wziął dwa plecaki. Jeden bardziej roboczy, a drugi bardziej taki na wycieczki i tak dalej. Więc to jest ten na wycieczki i naprawdę według mnie jest on praktyczny, bo można sobie go zapiąć z przodu, więc go nie zgubimy. Tutaj mamy też taką przegródkę na wodę i jest naprawdę bardzo pojemny, więc myślę, że może się nadać jako taki bagaż podręczny pod siedzenie, a jednocześnie naprawdę dużo się w niego zmieści. I kosztował on 20 euro. Drugi plecak Maciej wziął sobie do pracy i jest on taki granatowy, praktycznie z tego samego tworzywa. Jest troszkę mniejszy, wydaje mi się, i chyba był też tańszy. I kosztował 12 euro. Tutaj ma też przegródkę taką dodatkową, na przykład na klucze czy coś. Ale mimo wszystko też jest według mnie dość pojemny. Więc fajnie, bo naprawdę w Primarku można dostać dużo różnego rodzaju torebek czy plecaków. Część ludzi też kupowała walizki, więc muszą się sprawdzać, a kosztowały około 80 euro, więc wydaje mi się, że jak za taką dużą walizkę rejestrowaną, to naprawdę spoko cena. Idzie jesień, idzie zima, więc Maciej kupił sobie też taką czapeczkę, zwykła taka szara i ona kosztowała chyba 3 euro. 3,5 euro kosztowała dokładnie. Następnie mamy koszuleczkę, t-shirt z Batmanem i on kosztował 8 euro. Jedyne co, to Maciej jej nie przymierzał i jak ją założył, to tak troszkę dziwnie leżała tutaj przy szyi, więc będzie musiał się przyzwyczaić. I ona jest w rozmiarze M. Zgadłam? Zgadłam. Kupił sobie też dwie pary jeansów, jasne i ciemne. Te kosztowały 10 euro i tutaj mamy rozmiar. Nigdy nie znam się na tych męskich rozmiarach, powiem Wam szczerze. Ja po prostu wiem, że ja muszę mieć XS albo S i tyle. A tu ten męski rozmiar jest jakiś inny, więc pierwsze spodnie wyglądają tak i powiem Wam, że jak na początku je zobaczyłam, to myślałam, że to są damskie. Ale jednak okazały się być męskie. I one są takie wąziutkie. Druga para to są takie jasne i te już mi się podobają zdecydowanie bardziej. I w tym samym rozmiarze.
I też są takie zwężane, ale delikatnie bardziej luźne niż te poprzednie. I z tyłu wyglądają tak. Weszłam też ja przy okazji na męski dział w poszukiwaniu już jakichś prezentów świątecznych dla facetów. Myślałam o jakichś skarpetkach, majtkach, oglądałam takie różne pierdoły. I przy okazji zobaczyłam taką koszulkę termo. I stwierdziłam, że może się dla Macieja fajnie sprawdzić na zimę, gdy będzie już tak chłodniej, będzie jeździł rowerem albo nawet na siłownię. Czy jak będzie miał ochotę iść pobiegać, to myślę, że taka koszulka może się sprawdzić. Więc ogólnie jeszcze nie rozpakowaliśmy, bo chciałam nagrać haul. I ona kosztowała 7 euro, co w przeliczeniu na polskie daje 30 zł. I w sumie otworzę ją, bo chcę zobaczyć, jak ona wygląda. Fajna. Jest taka slim. Myślę, że też ogólnie fajna na co dzień. Nie?
No, slim, bo ona nie jest slim.
No jak to nie? No tak wygląda. Jest taka ciasna. Ale fajnie możesz w niej wyglądać.
Termo takie są, nie?
Będzie ciepło, a jednocześnie będziesz fajnie w niej wyglądał na zimę. Jeśli chodzi o zakupy Macieja, to tyle. Teraz przechodzimy do mojego haulu, czyli ubrania, akcesoria, kosmetyki, czyli to, co uwielbiam najbardziej i uważam, że w Primarku można znaleźć dosłownie wszystko. Akcesoria typu jakieś kolczyki, rzeczy do domu, jakieś pościele, ręczniki, dużo prześlicznych ozdób. Bardzo dużo rzeczy jest też już na święta. Można też dostać wiele świetnych butów w Primarku za naprawdę grosze. Ale przechodząc już do mojego haulu, kupiłam według mnie cudowną rzecz, która zapiera mi dech w piersiach, bo słuchajcie, ja uwielbiam, jak się mnie masuje po głowie, jak się mi dotyka po włosach i kupiłam takie coś. I to jest sprzęt do masażu głowy. I uwierzcie mi, że można odpłynąć masując się tym. Ta oto wspaniała rzecz kosztowała, słuchajcie, 3 euro. A jest wspaniała, naprawdę. Później wzięłam mojej mamie sweterek, który według mnie swoją drogą jest naprawdę przepiękny i później żałowałam, że też sobie takiego nie wzięłam, mimo że pewnie bym znalazła co najmniej 3 w mojej szafie takie i przeważnie są to właśnie z lumpa, ale on jest naprawdę fajny gatunkowo, bo jest cieniutki, ale jednocześnie taki przyjemny w dotyku, a jednocześnie też nie będzie prześwitywał. Mamy golfik, jest taki troszkę dłuższy, w paseczki. I on kosztował 10 euro, czyli 43 zł. Myślę, że takie sweterki naprawdę jest prosto wystylizować, bo wystarczy dodać jakieś ciemne dżinsy albo niebieskie dżinsy, do tego jakaś torebka i mamy pełną stylizację, która jest wygodna i ładna.
Przez to, że przywiozłam sobie już buty na jesień i poszłam w bardziej takie beżowe. Mam też dwie jasne kurtki, płaszcz i taką kurtkę puchową, więc stwierdziłam, że potrzebuję do tego czapkę, bo wszystkie czapki, jakie posiadam, są albo bordowe, albo czarne. I kupiłam sobie właśnie taką jasną. Przymierzałam kilka, pokazywałam wam chyba gdzieś też na przebitkach, ale w ostateczności wzięłam taką, chociaż zastanawiałam się, czy nie wziąć sobie z pomponem, ale stwierdziłam, że bardzo mi się podoba wzór tej czapeczki. Ona jest ala taka sweterkowa i ona kosztowała 5,5 euro, czyli 24 zł, co mi się wydaje, że jest naprawdę spoko ceną. Pokażę Wam, jak ona wygląda, co prawda mam teraz kitkę, ale wygląda tak. Więc wydaje mi się, że całkiem spoko. Jeśli chodzi jeszcze o rzeczy Macieja, to Maciej kupił sobie jeszcze świąteczny sweter z Grinchem. Zobaczcie, jaki cute. No jest taki naprawdę bardzo świąteczny już. I rzeczy na święta było już mnóstwo. Ja jeszcze mimo wszystko mam nadzieję, że przed świętami wybiorę się do Primarka i jeszcze popatrzę za jakimiś dodatkowymi rzeczami, bo mimo że miałam około 2 godziny czasu, to i tak wydaje mi się, że nie obeszłam wszystkiego na spokojnie. Raczej takim szybszym tempem, a chciałabym tak na spokojnie obejrzeć wszystko, żeby nic nie pominąć, bo naprawdę czasami można pominąć tak fajne rzeczy. Na przykład widziałam w ogóle ręczniki, malutkie ręczniczki dla kobiet na siłownię. Jak ktoś chodzi na siłkę, to to jest bardzo praktyczny prezent. Więc zobaczyłam to w ogóle dopiero przy kasie i żałowałam, że nie było takich męskich, a może były właśnie, a nie widziałam, kto wie. Więc chcę sobie na spokojnie jeszcze obejść i przy okazji zajść do New Yorkera, bo już nie zdążyłam. Maciej już zaopatrzył się w świąteczny sweter, kosztował 22 euro, co daje 95 zł. Więc wydaje mi się, że też jak na sieciówkę to naprawdę spoko cena. I on jest w rozmiarze M, a z tyłu jest gładki. Wzięłam sobie bardzo, według mnie, praktyczną rzecz. Jest to taka gumowa miseczka. Gumowa? No chyba gumowa. Do mycia pędzli. I to jest coś wspaniałego, bo słuchajcie, ja po pierwsze muszę się przyznać bez bicia, rzadko myję pędzla, a wiem, że powinno się to robić codziennie. A myślę, że taka miseczka naprawdę ułatwi mi zadanie i można sobie ją w ogóle przyczepić albo po prostu tak położyć, że jak będziemy sobie myć te pędzle, to ta miska nam się nie będzie przesuwała, co jest też bardzo wygodne. Więc wystarczy po prostu dodać sobie jakieś mydełko, ciepłą wodę, szorować właśnie o to i będziemy mieć czyściutkie pędzle, więc jestem bardzo zadowolona z tego, a kosztowało to 15 zł, czyli 3,5 euro, więc naprawdę się opłaca.
Naprawdę powiem Wam, warto zajrzeć na ten dział beauty, bo ja już poprzednio, jak byłam w Primarku, kupiłam sobie bardzo fajną kredkę na linię wodną, białą, i ona mi się świetnie sprawdza. Teraz kupiłam sobie też róż, który zaraz Wam pokażę i już go właśnie używam, bo kupiłam ich więcej. I daje on naprawdę przepiękny efekt, a kosztuje grosze, więc jest kilka kosmetyków, które naprawdę mogę Wam polecić z Primarka. Niedługo wybieramy się z Maciejem w podróż, więc potrzebowałam podręczną torbę, która będzie na tyle duża, że pomieści wszystkie moje rzeczy, a jednocześnie będzie wystarczająca na wyjazd. Więc wzięłam sobie taką torbę, też wzięłam jasną, z tego względu, że mam jasny szalik, jasne buty, jasną kurtkę, jasną teraz czapkę i myślę, że ta torba jest taka cute, bo ona jest taka puszysta, taka misiowata, a jednocześnie naprawdę wydaje mi się, że jest bardzo pojemna. Ona kosztowała 16 euro, co daje 70 zł. Wydaje mi się, że taka standardowa cena, ale jest pojemna. Powiem Wam, że jest naprawdę pojemna i myślę, że wszystko do niej zmieszczę na nasz wyjazd. Ma też kieszonki, więc mamy tutaj pierwszą kieszonkę, do której możemy sobie coś wsadzić, a ponadto mamy tutaj jeszcze jedną. Jedyne co, to może się brudzić, ale myślę, że też nie będzie problemu z jej wypraniem, bo jest ona z takiego tworzywa, że nie powinno się nic dziać po wypraniu. Cute. Wzięłam sobie też leginsy. Jestem w ogóle bardzo ciekawa, czy będą mi one dobre, bo wzięłam je na dziale z bielizną i to są chyba właśnie takie podspodnie. Gdyby nam było zimno, po prostu założyć je pod spód, na to dżinsy, ale ja właśnie myślałam, że może będę je nosić po prostu bez niczego jakby. Kosztowały 6 euro, na polskie 26 zł, więc otwieramy je, bo wzięłam je w rozmiarze S. Zastanawiałam się między S a XS, ale obawiam się, że nawet ta S może być mi za mała, bo one są, przynajmniej wydają się być takie, nie no, są elastyczne, ale zobaczymy, jak one wyglądają. Aha, to jest coś takiego, czyli one jednak mimo wszystko są takie bardziej bieliźniane, wydaje mi się, i mam nadzieję, że nie będą prześwitywały, bo wydaje mi się, że no mogą prześwitywać, ale zobaczymy. Ogólnie fajne. Przymierzę Wam je zaraz, ale ostrzegam, że jestem po obiedzie i mam troszkę większy brzuszek, bo się najadłam, ale to nic. Wzięłam sobie też cute skarpetki. 3 pary skarpetek z Disneya, z Króla Lwa. I one są w ogóle w rozmiarze 37-42, więc troszkę się obawiałam, że mogą być mi za duże, bo ja noszę 37 tak standardowo, więc raczej musiałabym stawiać na jakieś 35-37, żeby były ok. No i właśnie jak tak patrzyłam na nie, to wydawały mi się dość duże, ale no nie wiem, zobaczymy. Ale były takie ładne, że stwierdziłam, że muszę je wziąć. I tutaj mamy takiego słodkiego lewka i mam kremowe.
Później mamy takie z taką słodką panterką białe, z lwem i ostatnie są różowe. Więc za nie dałam 22 zł, czyli 5 euro. I widziałam tyle świetnych skarpetek, na przykład z Cartoon Network, z jakimś Ed, Edd i Eddie, z Chojrakiem i tak dalej, ale był niepełen komplet, więc stwierdziłam, że na święta się nie nada, no bo jednak wiadomo, były 3 pary zamiast 5 i no głupio by było dać po prostu 3 pary skarpetek takich niekompletnych. Mam jeszcze tutaj kilka rzeczy beauty, więc Wam je pokażę i właśnie pierwsza z nich to bronzer, róż. I on jest w takim przepięknym brzoskwiniowym odcieniu. Bardzo mi się on podoba. True Peach. On jest za 9 zł. 2 euro. Gdzie dostaniecie naprawdę przepiękny, intensywny róż za 9 zł. Nawet chyba nie w Rossmannie, więc naprawdę mogę Wam go polecić i wygląda właśnie tak. Bardzo fajny. Jestem z niego bardzo zadowolona. Ponadto wzięłam sobie wybielającą pastę do zębów i jestem jej bardzo ciekawa, jak przetestuję, dam Wam znać, czy działa. Kosztowała euro 50, więc naprawdę bardzo mało. Tutaj pasty kosztują chyba średnio 4 euro. No a ta dodatkowo ma jakoś tam wspaniale wybielać zęby, więc zobaczymy. W ogóle się zdziwiłam, że w Primarku można dostać pastę do zębów. 6 zł kosztowała na polskie. Kolejna rzecz jest według mnie bardzo praktyczna. Wzięłam ją zarówno do pracy, ale też na jakiś wyjazd, bo zajmuje mało miejsca, jest cute i ma dwie funkcje. Zbrac. Dodatkowo się tak świeci, to jest po prostu 100% kicz i 100% ja. Kosztowało to 3,5 euro, co daje 15 zł na polskie. I zobaczcie, to ma dwie funkcje. Mamy lusterko i ponadto mamy szczotkę do włosów, więc można się uczesać i jeszcze przejrzeć. No, czy może być lepiej? Dodatkowo naprawdę zajmuje mało miejsca, więc myślę, że jest świetnym rozwiązaniem do mini torebek, które najczęściej noszę, takie zakładane po prostu tutaj na ramię. I ostatnia rzecz, jaką wzięłam, to korektor. Jestem ciekawa tego korektora. Kosztował 3 euro, co daje 13 zł. Nie wiem, czy w Polsce w obecnych czasach można dostać za 13 zł korektor. Myślę, że jakiś słaby. Chociaż nie chcę mówić, bo kiedyś kupowałam korektor za 13 zł, który później zaczął kosztować 26, więc praktycznie podrożał jeszcze raz tyle. Ale otworzę sobie ten korektor, bo jestem ciekawa, jaki ma odcień, bo testowałam sobie na ręce 3 kolory, bo był tester i wydaje mi się, że wzięłam taki, który jest zarówno troszkę bardziej taki żółty, ale też pasujący do mnie, więc jestem ciekawa, jak on będzie krył. Ogólnie kolor jest spoko.
Fajna konsystencja, taki lekki. Wydaje się całkiem ok. Myślę, że też fajnie może się sprawdzić pod oczy, więc rozpakuję sobie go od razu. I to by było na tyle w tym haulu. Mam nadzieję, że haul Wam się podobał. Dajcie mi znać, czy lubicie takie filmy. A my widzimy się już niedługo w kolejnym filmie. Buziaki.